I looked in the mirror. Mirror to jest często źle wypowiadane słowo, gdzie Polacy mówią na to albo mirror, nie wiem, czy zauważyliście, powiedzcie sobie sami teraz, jak wy mówicie lustro, jak wy wypowiadacie słowo lustro, ponieważ poprawna wymowa to jest mirror i będę miała tutaj dwie rzeczy do powiedzenia. Najpierw mamy zlepek literek OR na końcu wyrazów, gdzie napisałam Wam cztery inne poniżej. Doctor, actor, tractor i factor. Widzicie to? Nie mówi się doktor, aktor, traktor czy faktor, tylko zawsze to or końcowe to jest takie urwane e, więc mamy factor. I chciałabym Wam zacytować fragment bajki, w której są słowa: lustereczko, powiedz przecie, która jest najpiękniejsza na świecie. Po angielsku to ta fraza brzmi: mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all. Warto się tego nauczyć, ponieważ jak będziecie powtarzać dwukrotnie mirror, mirror, lustereczko. U nas mówimy lustereczko, powiedz przecie, a u nich się powtarza dwa razy słowo lustro, lustro, ok? Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? Zaznaczyłam też to the fairest jako stopień najwyższy, bo to pochodzi od słowa fair. Fair, jeżeli ktoś jest taki fair, fair lady, to znaczy, że jest piękna, jest elegancka. Who's the fairest, która jest najpiękniejsza z nich wszystkich. Więc ostatni raz nauczcie się tej frazy. Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all?